Dzień dobry. Na pewno zadawaliście sobie pytanie, jaki wpływ na zakochanie się, miłość, związek ma atrakcyjność fizyczna. Czy jest ona takim czynnikiem, który nas wspiera i pomaga, czy też jest takim dystraktorem, czymś, co przeszkadza? Jak to w ogóle wszystko wygląda? I na to pytanie chciałabym w tym odcinku troszeczkę odpowiedzieć. Dla tych z Was, którzy mnie jeszcze nie znają, nazywam się Izabela Jung, jestem psychologiem i seksuologiem. Pracuję bardzo holistycznie, zwracam uwagę też bardzo dużą na część energetyczną, na rozwój duchowy i takie treści właśnie propaguję na swoim kanale. Także jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, no to Was oczywiście serdecznie zachęcam oraz zostawienie łapki w górze, jeżeli ten film Wam się podoba. A dzisiaj zapraszam do odcinka. Jeżeli chodzi o atrakcyjność fizyczną, to coś, co mnie ostatnio bardzo zainspirowało, też w ogóle do rozmyślania na temat miłości, zakochywania się i tak dalej, to jest znowu program na Netflixie. Ja w ogóle uwielbiam takie reality show albo dokumenty Netflixowe. I jest taki program pod tytułem Love is Blind, czyli Czy miłość jest ślepa. I było do tej pory kilka sezonów robionych w różnych krajach. W Stanach 2 sezony bodajże, w Brazylii, teraz jest w Japonii też. I ja ostatnio, właściwie wczoraj, oglądałam kilka odcinków najnowszego sezonu w Stanach. Dla tych z Was, którzy nie wiedzą, o czym jest ten program, program, jakby formuła jest bardzo prosta. Przyjeżdża 15 mężczyzn, 15 kobiet, żyją w oddzieleniu, te grupy dwie, i spotykają się w kabinach 1 na 1, w kabinach, w których się nie widzą, tylko się słyszą. Były takie edycje, które jakby zaczynały ludzi parować, no bo tak to przypadkowo, no każdy rozmawia po prostu z każdym przez jakiś czas. I potem ludzie ci, z którymi chcą się spotkać jeszcze, no to się spotykają i tam mają, nie wiem, 10 dni, czy tydzień, czy 2 tygodnie na to, żeby się zakochać, tak? I niektórzy się zakochują, nie widząc siebie, oświadczają się sobie, potem się widzą pierwszy raz i potem wszystkie pary, które zostały połączone, oczywiście te oświadczyny mogą zostać przyjęte, mogą być odrzucone. Później wyjeżdżają na tydzień te wszystkie pary, które się ze sobą spotkały, na tydzień gdzieś tam na jakieś wakacje i później jeszcze wracają i przez 3 tygodnie mieszkają razem, następuje poznanie rodzin i tak dalej, praca, żyją trochę ze sobą, a później po skończeniu tych 3 tygodni, czyli tak naprawdę miesiąc od momentu zakończenia się programu, biorą ślub. No i oczywiście też mogą powiedzieć nie i czasami tak mówią.
I były takie edycje, w których to pierwsze parowanie następowało poprzez zapach, czyli kobiety dostawały koszulki chyba mężczyzn do powąchania, znaczy pewnie tam jakoś w jakichś pudełeczkach z numerami, miały sobie wybrać te, które im się podobają i z tymi mężczyznami się widziały, a mężczyźni z kolei wąchali kobiety. No, ale jakby ogólny koncept jest taki, żeby z jednej strony zredukować bodźce zewnętrzne, dlatego że ci ludzie są skoncentrowani tylko i wyłącznie na sobie. Nie ma tych wszystkich dystraktorów. My naprawdę jesteśmy zanurzeni tylko i wyłącznie w relacji z osobą daną w tym momencie, czy z kilkoma osobami. Czasem tak jest, że są dwie, nie wiadomo kogo wybrać, no jakby różne perypetie oczywiście się tam wydarzają. Z jednej strony zredukować te bodźce zewnętrzne, a z drugiej strony no jednak odpowiedzieć na pytanie postawione w tytule programu, czy miłość jest ślepa. I powiem Wam, że rzeczywiście ci ludzie się zakochują. Znaczy to jest niesamowite, jak szybko się zakochują. Ja się przyglądałam temu procesowi już nie pierwszy raz. Tak jak powiedziałam, ja bardzo lubię takie dokumenty, bo to jest czerpanie wiedzy o ludziach w różnych warunkach, badanie też ludzkiej psychiki. Mnie to niezwykle fascynuje od wielu, wielu lat, dlatego w ogóle zostałam psychologiem i bardzo lubię się w to zagłębiać, więc no w takim momencie, kiedy ludzie oczywiście się zakochują w sobie, nawet jest cała masa różnych niedowiarków, osób, które w ogóle nie wyobrażały sobie, że mogłyby się zakochać. Więc oni się w sobie rzeczywiście zakochują, wyznają sobie miłość, że siebie kochają, czują niesamowitą bliskość. Wielu z nich mówi o tym, że nigdy w życiu nie byli z kimś tak blisko, że tyle razem przeszliśmy, na przykład takie teksty też się zdarzają, co w ogóle brzmi kuriozalnie w sytuacji, kiedy nawet się nigdy nie widzieli i znają się od tygodnia na przykład. Jak dochodzi do tego momentu, kiedy się mają spotkać, to mówią, że w ogóle ich kompletnie to nie interesuje, czy ktoś, większość z nich, bo ktoś tam stwierdził, że no, jeżeli nie będzie miała zęba z przodu, to wtedy się wycofam, ale tak to może wyglądać jak chce. Różne kwiatki tam się oczywiście zdarzają też. Większość osób mówi, że kompletnie ich nie interesuje to, jak ta osoba wygląda. Po prostu się zakochali w duszy, w głosie, w tej energii, jaką ta osoba emanowała. I wiecie, no te związki się udają. Te związki się naprawdę udają, bo tam potem są jakieś kolejne dokrętki z ich normalnego życia. Nawet tam chyba po roku jakieś spotkanie było. I no te niektóre pary po prostu zwyczajnie przetrwały. <clears throat> I w ogóle bardzo jest ciekawa tutaj rzecz, że wyobraźcie sobie, że my, patrząc na tych ludzi z zewnątrz, widzimy i jesteśmy w stanie powiedzieć, którzy do siebie pasują.
Za dużo się nie uczestniczy w rozmowach, bo ten program byłby po prostu nudny, więc tam są oczywiście przebitki z kilku różnych par i tak dalej. Ten montaż jest taki, no wiecie, jakby tylko najważniejsze momenty oczywiście wyłapują z tych godzin rozmów 15 par. Ale patrząc na to, jak ci ludzie wyglądają, czasami jakie mają głosy. Ja uważam na przykład, że głos jest niezwykle ważny. Ja jestem bardzo czuła na głos. Potrafię po głosie <laughs> powiedzieć, czy ktoś mi pasuje, czy nie. Jeżeli ktoś na przykład by mi się bardzo podobał, a nie pasowałby mi jego głos, to w ogóle jakby, no, byłoby mi bardzo ciężko. Czasem są takie sytuacje, że my widzimy z zewnątrz, że te osoby do siebie, że pewna para do siebie bardziej pasuje niż inna. Że dany mężczyzna powinien wybrać właśnie tą kobietę, a nie inną. I ciekawe jest, że są różne perturbacje, jakaś taka walka też pomiędzy tymi no, kobietami, czasem mężczyznami, jeżeli to kobieta ma wybrać. I powiem Wam, że super ciekawe jest to, że finalnie bardzo często jest tak, że jeżeli ktoś jest w zgodzie ze sobą, słucha siebie, jest blisko siebie, to on intuicyjnie wybiera tą partnerkę, która do niego pasuje również fizycznie. Czyli jakby ta energia, jaką emanuje osoba poprzez wygląd fizyczny, my to widzimy, oni nie, ale oni i tak, kierując się intuicją, wybierają tą właśnie partnerkę, czy tego właśnie partnera, a jeśli wybierają tego innego, no to to się nie udaje. Że osoby, które jakoś do siebie nie pasują fizycznie, to to się nie udaje często. To jest naprawdę niesamowite. Oczywiście wielką wartością tutaj jest to, że możemy zobaczyć sobie w takich laboratoryjnych, dosłownie laboratoryjnych warunkach, jak istotne są elementy takie jak prowadzenie rozmowy, wyznawane wartości, wspólne cele, cechy osobowości, jakieś nasze różne kompetencje przy budowaniu danej relacji, przy budowaniu w ogóle relacji. Bez tego elementu pociągu fizycznego i tej całej w ogóle sfery związanej z seksualnością, więc ludzie zakochują się w sobie właśnie bazując na bliskości, bazując często też na takiej przyjaźni, która się zrodziła pomiędzy nimi i na jakichś takich podobieństwach, które są pomiędzy nimi. Z punktu widzenia energetycznego to jest też bardzo ciekawe, dlatego że w momencie, kiedy nie dochodzi do kontaktu fizycznego i ten kontakt fizyczny jest odsunięty w czasie, to ta energia związana z tą rodzącą się miłością ma szansę, ten pociąg ma szansę pójść od dołu do serca. Nie jest rozładowany po drodze poprzez energię seksualną, tak jak to często jest no, w świecie.
który na co dzień mamy, prawda? Jak ludzie szybciej zaczynają ze sobą sypiać, to ta energia jest rozładowana poprzez energię seksualną i nie idzie wyżej do serca, jakby nie wchodzi w ten etap takich wyższych emocji. Bardzo fajnie to możemy tutaj zaobserwować. Kolejną bardzo ciekawą obserwacją, którą ja tutaj poczyniłam, jest to, przy jakich warunkach w ogóle ma szansę dojść do relacji szczęśliwej i do związku. Więc takie elementy, które wpływają na to, że to się finalnie udaje, jest przede wszystkim to, że osoby, które w ogóle trafiają do tego programu, to są osoby, które deklarują gotowość do wejścia w relację. My rzadko kiedy zwracamy na to aż tak baczną uwagę, czy ktoś w ogóle wykazuje gotowość do tego, żeby wejść w związek. Wiecie, no różnie to w życiu bywa. Czasem my wiemy, że to już jest dla nas czas, że jesteśmy otwarci na to, żeby wejść w miłość. Czasem jest tak, że czujemy, że inne obszary w naszym życiu wymagają naszej uwagi i nie mamy tej gotowości. Spotykamy partnera, który też jest na jakimś innym etapie i jednak ta gotowość z dwóch stron do tego, że teraz na przykład jest czas dla mnie, żeby znaleźć sobie żonę, czy znaleźć sobie męża, czy żeby się w jakiś sposób ustatkować, to jest bardzo ważny czynnik, po pierwsze, do tego, żeby to się udało. <clears throat> Drugim elementem jest to, żeby wystąpiły w życiu sprzyjające okoliczności. Okoliczności, które właśnie służą temu, żeby się lepiej poznać, żeby nie doprowadzić do tego, że następuje, tak jak już powiedziałam wcześniej, rozładowanie tej energii poprzez seks, poprzez te niższe czakry, tylko budujemy coś, angażujemy się, zbliżamy się do siebie, powstaje więź, powstaje zaufanie, poznajemy się lepiej, nie jesteśmy tylko w tej iluzji odnośnie drugiej osoby, ale właśnie mamy czas na to, żeby to wszystko zbudować. I tutaj te okoliczności zostały jak najbardziej stworzone, więc jakby no, miało to służyć temu, żeby wykazać, że miłość ma szansę być ślepa. No oczywiście kolejnym elementem jest zwykłe szczęście, bo można znaleźć wśród tej grupy osób kogoś, kto nam będzie pasował, a może się tak zdarzyć, że tej osoby nie znajdziemy. No i kolejny element to są jakieś takie własne kompetencje też. To, czy mamy kompetencje do budowania relacji, czy mamy kompetencje do tego, żeby się zaangażować w związek. Różne kompetencje społeczne, czy mamy poskładane różne swoje tematy, czy na jakim etapie swojego własnego życiowego procesu jesteśmy. Tam się pojawiają też osoby, które no z jakiegoś powodu ciągle jeszcze nie mogły sobie znaleźć partnera i nie mogły wejść w głębszą relację. Między innymi z tego powodu, że na przykład miały nieprzepracowane jakieś trudne tematy z poprzednich relacji. I to też tutaj wychodziło i też kładło się często cieniem na tym, czy finalnie ten związek no, trafił na ten ślubny kobierzec i czy się zakończył, znaczy czy trwał, czy nie trwał. Więc te wszystkie elementy wpływają na to, czy nam się udaje, czy nam się nie udaje i bardzo fajnie można to właśnie w tym programie zaobserwować. Kolejna taka ciekawa obserwacja to jest to, że ludzie bardzo łatwo ulegają właśnie bycia na takim rauszu zakochania, że to jest tak fantastyczne uczucie, że to ludzi strasznie pociąga i oni wyznają sobie miłość, są po prostu tacy w szoku, że myśleli, że to w ogóle jest niemożliwe, żeby się zakochać w kimś, kogo się nigdy nie widziało, z kim się rozmawia zaledwie kilka dni, oświadczają się tam sobie dosłownie po, nie wiem, po 5 dniach czy po 4 dniach, wyznają sobie miłość. I widać, że ta miłość rodząca się, to zakochanie jest tak silne, to są takie, no takie silne <laughs> emocje, zresztą wiecie, jak to jest, tak? Każdy z nas lubi być zakochany, niektórzy jeszcze nigdy się nie zakochali. Niektórzy z nich właśnie zakochali się po raz pierwszy i twierdzili, że to jest w ogóle jakby pierwszy raz takie uczucie mają, jakie trafiło im się w tym programie. Więc jest to też niezwykle pociągające, więc dla samego faktu, żeby w ogóle to przeżywać, żeby to wszystko czuć, no oni tym bardziej w to się zanurzają. No właśnie, a jak to jest z Wami? Czy Wy macie takie doświadczenia, jak zakochanie się w kimś, kogo nigdy nie widzieliście na oczy? Kiedyś mieliśmy takie sytuacje, że zdarzało nam się z kimś na przykład korespondować w świecie bez aplikacji randkowych, bez przeładowania internetu i telefonów taką ilością zdjęć. Trochę większy był obszar, myślę, na to, żeby <clears throat> wejść z kimś w taką bliskość, pozostawiając ten element wizualny jednak trochę dalej. W dzisiejszych czasach właściwie jest to niemożliwe i trochę czasami się czujemy w tym świecie randkowym jak w supermarkecie, w takim sklepie ze słodyczami i właściwie ten nasz zmysł wzroku jest cały czas karmiony. Także tym bardziej myślę, że sporo takiej świeżości wnoszą tego rodzaju programy, które no, sądzę, że dają trochę do myślenia na temat tego, w jaki sposób my funkcjonujemy i może czasem warto zrezygnować z tego elementu wizualnego, żeby zostawić trochę więcej tajemnicy i trochę więcej przestrzeni na to, żeby poczuć daną osobę różnymi innymi zmysłami, a nie tylko tym naszym dominującym zmysłem, jakim jest wzrok. Jeżeli Wam się podobało, to tradycyjnie proszę o pozostawienie łapki w górze i subskrybowanie mojego kanału. A ja na dzisiaj dziękuję i zapraszam Was na kolejny odcinek za tydzień. Na razie.